Od wczorajszej nocy pytacie mnie, jak on pachnie. Jak on pachnie? Tak jak go pamiętam. Tak jak go czułam wtedy. Pachnie jak brzydki początek wiosny, kiedy śniegi topnieją i wyrastają nieposprzątane kupy na trawnikach. Ty się czujesz stara i brzydka, wsiadasz do pociągu, nie patrzysz na nikogo, a on cię dostrzega. I wysiadacie na tej samej stacji, idziecie do tego samego domu i siadacie przy tym samym stole. Ty pijesz dużo whisky i go nie widzisz, bo coś ci zajmuje głowę. On jest młody, piękny, ma zdecydowanie lepszy wzrok i pije kolę bez alkoholu. On dopiero wyrusza po przygodę, ty miałaś ich sto i masz już dość tych dramatów. I nawet nie przeczuwasz, że ten będzie największy. Siedzi po drugiej stronie stołu, zbyt daleko, żeby cokolwiek poczuć. Ale kiedy namawia cię na spacer, zaczynasz czuć coś pod skórą i idziesz po prostu. Więc pytacie, jak on pachnie. Pachnie jak on. Wtedy, kiedy go czułam. Pachnie jak niemożliwe, które się stało po niemożliwie krótkiej rozmowie. Pachnie jak tajemnica, która nigdy, ale przenigdy nie może być ujawniona. Jak piosenka Amy Winehouse, Me and mister Jones, przy której zatańczyliśmy niewinnie. Jak zapach letniej trawy na wzgórzu, tuż przy torach. Jak długa kąpiel w oparach kadzidła, kiedy czekasz, a on nie przychodzi. A kiedy się do ciebie zbliża, to cały twój świat wiruje od jego zapachu. I możesz iść, iść i iść, <laughs> jak mawiał poeta. Kiedy go nie ma, to wciąż pachną te poduszki, o które się opierał. Nie mógł pozostać po nim żaden ślad, żaden list, który napisał, prezent, który podarował, wspólne zdjęcie, nawet krótkie słowa wysyłane w wiadomościach czy numer telefonu. Nic. Tylko zapach. Zapach mógł pozostać, bo on jedynie nas nie mógł zdradzić. Pozostawiony młynek do kawy z jej nostalgicznym aromatem, sprasowane kostki herbaty ziołowej i zapach sypialni. Bez niego. Więc pytacie, jak on pachnie. Pachnie niemożliwie.